W tych pięknych, nowych okolicznościach przyrody zapraszam Was na wspólną praktykę. To ma być taki rozruch, kiedy nie mamy za dużo czasu, nie chce nam się za dużo główkować, a chcemy poruszyć całego człowieka. Także zapraszam. A jeśli ktoś z Was chce mnie wesprzeć w dalszej działalności, możecie mi postawić wirtualną kawę. Link zostawiam poniżej. I dziękuję osobom, które już to zrobiły. To co? Zaczynamy. Zapraszam Was na początku do klęku podpartego. Podwijamy palce w stopach, cofamy barki, robimy plecy wklęsły wdech. I teraz opuszczamy grzbiety stóp, zaokrąglamy plecy, ale też przesuwamy biodra do tyłu, tak jakbyśmy chcieli usiąść na piętach. Zginając ręce, idziemy do przodu, robimy plecy wklęsłe, miękki wdech. I wydech, plecy wypukłe, grzbiety stóp do ziemi, rozciągamy dolne plecy. I powtarzamy jeszcze trzy razy. Plecy wklęsłe, cofaj barki, lekko unoś brodę. I dociśnij stopy, napnij brzuch, lekko ściągaj pośladki w dół i możesz popchnąć ziemię do przodu. I powoli wklęsłe, wyprost kręgosłupa i wydech zgięcie. Skracasz brzuch, wydłużysz plecy. I ostatni raz. Wklęsłe. Twarz patrzy leciutko do góry, oczy do góry. I wydech wypukłe. Wracamy do klęku i wyrzucamy sobie prawą stopę pomiędzy dłonie. Przesuwamy dłonie leciutko do przodu, opuszczamy lewą stopę i zaczynamy delikatnie pulsować biodrami, ale w taki właśnie świadomy sposób. Oddychamy przez nos. Świetnie. I teraz zatrzymajmy ruch, przesuńmy lekko piętę do lewego kolana i zacznijmy wychodzić głębiej prawą nogą do przodu, prawym kolanem. Opieramy prawą rękę na szczycie prawego kolana, opieramy, opuszczamy barki. Tutaj chcemy dosyć głęboko zaakcentować pracę zgięcia w stawie skokowym, w kolanie i w biodrze, tak jakbyśmy chcieli usiąść na prawej pięcie. Jeśli czujesz, że bolą Cię plecy tutaj, to się tak nie wychylaj do tyłu, możesz zachować lekko aktywny brzuch. Oddychaj przez nos. Napnij jeszcze lewy pośladek. Świetnie. I połóż prawą rękę, wycofaj lekko biodra, wysuń ponownie prawą stopę do przodu. Jeszcze raz biodra w dół. Zostajemy na lewej ręce. Podwijamy palce lewej stopy. Unosimy lewe kolano, pociągamy piętą do tyłu. I teraz próbujemy zahaczyć miejsce nad kolanem. I dopiero wtedy zginamy nogę, sięgamy po stopę. Jeśli nie dosięgasz do stopy, złap za spodenki.
I schodzimy ze ścieżki wojennej z naszym ciałem. Oddychamy miękko przez nos, pachwiny nurkują w dół. Nie wyginamy się w plecach, nie robimy tu otwarcia, wręcz przeciwnie. Trzymamy aktywny brzuch, co pomaga nam lokalnie zadziałać z przodami, z przodem uda. Świetnie. I odstawiamy lewą nogę, przekładamy dłonie na wewnętrzną stronę prawej stopy. Wycofujemy biodra i teraz wyobrażamy sobie, że sklejamy naszą prawą talię z prawym udem i zaczynamy wycofywać miednicę. Plecy staramy się trzymać wklęsłe, jeśli jest potrzeba, opieramy sobie prawą rękę na goleni. I powoli schodzisz w dół, biodra miękko opadają. I znowu prawa talia na prawym udzie, wycofujesz bioderka, sięgasz klatką w przód. I jeszcze trzy powtórzenia, bez pośpiechu. Mimo że towarzyszy nam dużo tej płynności i miękkości, to staramy się utrzymywać jakość ruchów i jakość oddechu. I ostatni raz. Świetnie. I do centrum. Połóż dłonie i odstaw prawą nogę do tyłu. Ręce do centrum i wyrzucamy lewą nogę do przodu. Grzbiet prawej stopy na matę i zaczynamy powolutku opuszczać biodra i trochę się potem z tego wycofujemy. Wydech. Biodra miękko w dół i wdech, wracasz. Biodra w dół. Lekko napnij prawy pośladek i wróć. Pachwiny w dół, barki w tył. I jeszcze dwa razy. Szukaj tej specyficznej przyjemności w tych ruchach. Ok, ostatni raz. Cofnijmy biodra, przesuńmy lewą piętę troszkę bliżej prawego kolana. I teraz zacznijmy wychodzić lewym kolanem do przodu, ale zabierając prawe biodro ze sobą, czyli prawe biodro chce patrzeć tam, gdzie lewe kolano. Jeśli jest w porządku, opieramy lewą dłoń od przodu na lewym udzie. Lekko napinamy prawy pośladek. Oddychamy przez nos. I tutaj, jeśli pięta się leciutko oderwie, to jest ok, tym bardziej mamy wtedy dostęp do Achillesa.
Mhm. I opuśćmy dłoń, wycofajmy biodra, zwiększmy ponownie dystans z ruchem robaczkowym. Opuśćmy biodra, podnieśmy prawe kolano, pociągnijmy prawą piętą w tył. I teraz zginamy prawą nogę, prawa ręka zostaje i lewą dłonią szukamy prawej stopy. Jak już znajdziemy, wypuszczamy napięcie. Przyciągamy tułów do lewego uda. Chowamy leciutko żebra. No i obserwujemy, jak tutaj rzeczywistość prawej nogi się ma, jak my się z tym mamy, jak możemy swobodnie oddychać. Jeśli jest ok, możesz napiąć delikatnie prawy pośladek. Pięknie. I powoli odpuszczamy prawą nogę. Dłonie przekładamy na wewnętrzną stronę lewej stopy. Wycofujemy biodra. W międzyczasie opieramy lewą talię na lewym udzie i zaczynamy powoli szukać wyprostu w lewej nodze, robiąc wydech. Wdech, idziemy do przodu i w dół. I z wydechem powolutku do tyłu. Barki od uszu, jeśli jest za nisko, możesz położyć sobie coś pod dłonie albo też nie doprostowywać do końca kolana. I zegnij lewą nogę, wdech. I wydech, wyprost. I jeszcze dwa ruchy. Biodro lewej nogi do tyłu, głęboko długa lewa strona kręgosłupa i centrum. I ostatni raz. No nie zadzieraj bardzo mocno palców lewej stopy. I do centrum. Odstawiamy lewą nogę do tyłu. I teraz wejdziemy sobie do naszego przykucu, czyli do girlandy. Rozstawiamy stopy nieco szerzej. Możemy na początek zalogować się w takiej klasycznej, bardziej jogowej malasanie, czyli opieramy sobie ręce na wewnętrznych kolanach, opuszczamy barki. Wydłużamy kręgosłup. I teraz ręce idą do przodu, unosimy pięty. Przechodzimy ciężarem ciała na lewą nogę, otwieramy prawe kolano do boku i prawa ręka po skosie sięga w lewo. Rozciągamy cały prawy bok. Oddychamy przez nos. Pięknie, prawa ręka wraca. Idziemy na prawą nogę, otwieramy lewą, dociskamy zewnętrzną krawędź lewej stopy i lewa ręka sięga po skosie w prawo. Rozciągamy lewy bok.
Świetnie. I do centrum. I teraz z girlandy uniesiemy lekko biodra, skręcimy stopy równolegle do siebie, tak jakbyśmy mieli narty. I zaczniemy delikatnie szukać wyprostu w kolanach. Głowa rozluźniona. Tułów cały czas chce dotykać ud, tak żeby nasze zgięcie nie szło z kręgosłupa, a z tyłów nóg, poprzez głębokie zgięcie w biodrze. To jest płytkie zgięcie w biodrze, a to jest głębokie, czyli chcemy opierać tułów na udach. I teraz w miarę możliwości znowu schodzimy sobie do girlandy. Robimy wdech i z wydechem wycofując biodra, utrzymując kontakt tułów uda, przechodzimy do skłonu. I jeszcze trzy razy. Wdech, przykuc. <laughs> Celowo nie używam za dużo tych nazw sanskryckich, oryginalnych, jogicznych, żeby łatwiej nam było się komunikować. Czyli mamy przykuc, słowiański i wydech, skłon. Jeszcze dwa razy. Miękki wdech i wydech, skłon. I ostatni wdech i wydech, skłon. Świetnie. Przejdźmy sobie do siadu na piętach. Popracujemy teraz leciutko z łopatkami. Z pozycji dziecka oprzemy łokcie przy kolanach. Prawa dłoń będzie oparta po boku szyi i z wydechem będziemy pociągać mocno klatkę piersiową do skrętu, pociągając prawy łokieć w górę, siedząc na prawym pośladku. I tutaj odpuszczamy, sięgając prawym łokciem w stronę lewej dłoni. Wdech, otwórz, skręć. Wydech, prawy łokieć do lewej dłoni. I dosyć aktywnie przeciągaj rękę nie tylko do góry, ale też trochę w stronę pleców. I do przodu. I jeszcze dwa wdech. Wydech. Siedź cały czas na prawym pośladku, wdech, nie zaciskaj zębów. Wydech. I ostatni raz otwórz pozycję, wyprostuj rękę, spójrz za dłonią. Odsuń prawy bark od ucha, wnętrze ręki, ta nieopalna część patrzy do nieba. Oddychamy. Trzy, dwa i jeden. Prawa ręka wraca obok lewej. Łapiemy oddech i druga strona. Opieramy lewą dłoń po boku szyi, skręt w lewo, wdech i sięgamy łokciem do prawej dłoni za prawą dłoń. Przyciągamy łopatkę w dół żeber, ściągamy ją w głąb pleców, a potem wyciągamy ją do góry. I jeszcze trzy razy.
Staraj się cały czas od docisku prawej ręki obniżać lewy pośladek. Dociskaj tak prawą rękę, żeby siedzieć na tym lewym pośladku. Pomyśl o tym. I ostatni raz. Unieśmy lewą rękę, otwórzmy ją, spójrzmy za dłonią, odkręćmy nieopalną część w górę. Wycofajmy twarz, rozluźnijmy gardło. Pięknie. I do centrum. Chwilkę odpoczywamy. I teraz zobaczcie. Przesuniemy się na koniec maty. Zacznijmy od lewej ręki. Lewa ręka przesunie się do prawej krawędzi maty. Kciuk będzie skierowany do góry. Wyciągniemy rękę do przodu, biodra do tyłu. Schowamy leciutko żebra w górę i odpychając się od prawej ręki zaczniemy się skręcać w prawo. Otwieramy tutaj całą zewnętrzną lewą rękę. Głowa może sobie spocząć na ramieniu. Lewa ręka dociska się. I do centrum zmiana stron. Przekładamy lewą rękę za matę, prawa ręka sunie po krawędzi maty po lewej stronie. Wyciągamy się ręką do przodu, biodrami do tyłu. I obniżając leciutko prawy bark, zaczynamy się skręcać w lewo. Opuść sobie głowę na ramię. Szukaj miękkiego oddechu. Pięknie. I wróćmy do centrum. Siadamy na chwileczkę na piętach. Zataczamy kilka kół ramionami. I zostały nam dwa obszary, czyli zewnętrzne biodra i wewnętrzne pachwiny. Usiądziemy sobie w pozycji dziewięćdziesiąt dziewięćdziesiąt, wyciągniemy pośladki do tyłu na zewnątrz i przetoczymy sobie kolana w prawo. Wyciągniemy prawy pośladek, położymy dłonie po bokach i zaczniemy z wydechem schodzić tułowiem w dół, kierując mostek nad stopę. Następnie odpychając się od prawej ręki, dociągamy mostek w stronę naszej prawej stopy. Spokojnie tutaj oddychamy, jeszcze trzy cykle.
Świetnie. Odpychając się od rąk, wracamy do centrum, ręce w tył. Przechodzimy na lewo, wyciągamy lewy pośladek, kąt dziewięćdziesiąt stopni w kolanach, ręce opieramy po bokach, cofamy ramiona, schodzimy do skłonu. I teraz odpychamy się od lewej ręki, tak żeby dokierować nasz mostek nad lewą stopę. Oddychamy przez nos, standardowo, staramy się wydłużać fazę wydechu. Mhm. I do środeczka. Wracamy do pozycji startowej. I teraz z tej pozycji startowej, znowu pośladki są leciutko do tyłu, wyciągamy pięty minimalnie bardziej w przód, nogi są zgięte i odpychając się od rąk, trzymając nogi pionowo, stopy pionowo, wyciągamy tułów do przodu, wydech i wdech, tułów wraca. Czyli znowu chcemy zgiąć tułów jak najbardziej, przesuwając go do przestrzeni między udami. I wdech, powrót. Może to być delikatnie intensywne, na tym nam zależy, <laughs> żeby nie wystraszyć na wstępie naszych wewnętrznych pachwin. No dobra, słuchajcie, padła bateria. Zobaczymy <laughs> realnie, jaka jest różnica pomiędzy kamerami. Wydaje mi się, że skończyliśmy tutaj. Nogi są lekko aktywne, sięgamy tułowiem do przodu. Staramy się nie wystraszyć naszego ciała tym, do czego go zapraszamy. Stwarzamy okoliczności, w których nasz układ nerwowy może się rozluźnić, poczuć bezpiecznie i dzięki temu zmniejszyć ilość napięcia w ciele. Poddychajmy teraz z tą informacją, przepuśćmy ją przez siebie. I powoli zrolujmy się do centrum, złapmy pod kolanami, ściągnijmy nogi do siebie. Dziękuję Wam bardzo za dziś. Dajcie znać w komentarzu, jak pasuje Wam taki bardziej rozruchowy zestaw i widzimy się następnym razem. Bajo!